Jak można pocerować i można chodzić dalej. Szanowni Państwo, chcę pokazać oszczędność chodzenia w skarpetkach. To jest igła. To jest do nawlekania nitki. Wsadzasz to do ucha, do ucha.
Do ucha? Do którego ucha byś wkładał?
Igły. Majorze, igły. Później bierzesz nitkę, wkładasz do nawlekarki, łapujesz tu,
Tak nie, patrz.
przyciągasz razem z nawlekarką nitkę. Nitkę składasz podwójnie.
A balony też masz do szycia?
Na razie nie. Balony całe.
Pękły? Latem pękły. Musisz poszywać wszystkie.
<laughs> Już balony poszywane. To jest nitka czarna. Podwójna. To jest igła.
Weź, żeby kurę oczy powykuwasz. On się śmieje. No. On taki poważny jest.
Na końcu trzeba zawiązać co? Węzełek. O. Taką pętelkę robisz tu, na palec, tu. Przekładasz przez oczko, pociągasz do końca, palec tu i ciągniesz. O. I tu jest malutki węzełeczek. Później włożysz to na stół sobie. Bierzesz skarpetkę dziurawą. Bierzesz taki pojemniczek.
Po czym?
Po kawie może być. Ja to znalazłem w jednym miejscu sobie. Jeszcze mama nie wiedziała to, to ja sobie wymyślałem. Bo nie było jak mnie cerować, to myślę, czekaj. Żeby jak wymyślić nogę do cerowania. Myślę, kurczę. Tu zawsze noga jest grubsza. Tak jak słoiczek. Tu jest palca. Gdzie teraz trzy. Tu jest, idzie dalej, noga grubsza. Stawiasz nogę na stół.
To ja już na stole nie będę jadł. Jak ty nogi już kładziesz na stół, to...
<laughs> Bierzesz skarpetkę.
Naciągasz na nogę.
No a jak z piętą?
Co?
A jak piętę zacerować?
A pokażę. Pokażę. Tu można i piętę, można co chce zacerować.
Ale skarpeta zajechana jest.
Teraz będę cerować palce. Naciąga się do końca. Tu trzyma się, żeby tu nie zjechało. Dalej. Skarpetka. Tu jest dziureczka. Pokażę igłą, żeby każdy wiedział. To jest dziureczka. Otwór. Proszę bardzo. Igła lata jak po pustym polu. Jakby skoszona trawa, zboże i nie ma nic. Dalej. Bierzesz.
Niczego nie było.
Tak. Tak.
Muszę uważać, bo zaraz bez oczu będę chodził.
Tak. Później przekładasz tak. Robisz taką pętelkę na igle. I tak. I tak.
I pętelka.
I pętelka. I ciągniemy. Wkłuwamy się. Tak jak siostra. Do skórki, pętelka. I ciągniemy.
Siostra? Jaka siostra? Ale Zośka, a nie Zoś, a nie siostra.
Może być i Zośka.
Zośka Maryśka.
Może być Maryśka. I dalej. Robimy takie coś. I pociągamy. I dalej tak. I pętelka. Ty przypomniałeś o panie ten, majorze, o Maryśce. Powiem. Tu Maryśka mieszkała taka.
A dobra, nie krzycz ty, nie potrafisz normalnie rozmawiać.
że Wiadomo, co ona robiła Maryśka. Hop. I pętelka. I hop.
Dobra. I hop. I hop. I hop. I hop.
A jak to się zakończa potem?
A się zakończy się tak. Bierze się tak. Jeszcze raz trzeba przelecieć. Odwrotną stronę. Teraz robisz szycie. Cerowanie. Bo to nazywa się cerowanie skarpetki. Hop. I szanowne Państwo, kochani moi, kto chce, żeby ja cerował skarpetki, mogę otworzyć zakład cerowania skarpetek i rajstopek damskich.
No i efekt ten końcowy proszę pokazać.
A już? Już. Jeszcze nie doszłem do końca, panie.
Szyj, szyj. Szyj, szyj tam, szyj tam.
Przynajmniej całe skarpetki będziesz miał, nie?
<laughs> Nie będę musiał, kurwa, prać, cholera, jak dobrze. Będę miał całe, a moje tak nie dziurawe. No tu będę i chował i będę rzucał te, wrzucał. Powiem, Krzysiek, a czemu tam tyle skarpet jest brudnych?
I tyle dziur.
Tyle dziur. <laughs> Siła trzeba.
A przepraszam bardzo, czy ja nie szyłem tobie skarpetek?
No to nie moje.
A czyje?
No swoje. Ja takich zajechanych nie mam.
A to...
Proszę pokazać efekt końcowy, bo już jest trochę czasu.
Dobra, i teraz tak. Stoi nadal.
Nadal stoi?
<laughs> No.
Komu stoi? To mi nie stoi.
Panowie, ja nie dam rady tego węzełka już.
Wiąże pan, wiąże, bo jest 9 minut już.
To będzie i 20 minut. Jakby będzie tak robić.
<laughs> Napiszę ten film Major wrócił z roli. <laughs> No, ten będzie film z roli. No, to była taka rola.
O Jezus, ja nie wytrzymam. No i efekt końcowy.
I proszę, I proszę Państwa, skarpetka. Patrzymy dalej. Nie, tu jeszcze cała. I
A coś. Ona dokładnie chyba nie była ten, wyprana. No co ty robisz? To ja ci zaraz gacie zdejmę i włożę ci na głowę i będziesz tak zadowolony. No. Widzisz, on specjalnie to robi.
Proszę pokazać efekt końcowy. Wywrócić na drugą stronę.
A to już?
I czy będzie? A, to już jest na drugiej stronie.
Tak. I proszę bardzo.
Udało się.
Tak. I ło.
Samouczek.
To powiem tak. Trudnemu ochotowi nic trudnego.
Dziękujemy za naukę. Dla młodzieży się na pewno przyda.
No tak. Dla młodzieży. Świat należy.
Właśnie, świat należy, a młodzież nie umie skarpetki pocerować.
No i daj sobie spokój. No.